Pewno raz do roku liczysz pieniądze. Zwykle ludzie robią to wstecz, czyli patrzą, ile zarobili, żeby policzyć podatek dochodowy. Ja proponuję coś przeciwnego. Policz do przodu. Policz, ile potrzebujesz zarobić w najbliższym roku. Może dwanaście tysięcy, może trzysta pięćdziesiąt tysięcy, może milion złotych. Tak czy inaczej masz na to rok. Rok, czyli trzysta sześćdziesiąt sześć dni. No nie zupełnie. Wakacje, urlopy, święta pochłoną pewno ze sto pięćdziesiąt albo więcej dni. Poza tym są prace niezarobkowe, na przykład studia ze sto pięćdziesiąt dni, może pisanie bloga z siedemdziesiąt dni, może pisanie książki z sześćdziesiąt dni. Koniec końców może się okazać, że zostaje ze sto dni na to, żebyś zarobił to, co masz zarobić. Jeżeli masz zarobić dwanaście tysięcy, no to dziennie sto dwadzieścia złotych. Jeżeli trzysta pięćdziesiąt tysięcy, no to dzienna stawka trzy i pół tysiąca złotych i tak dalej. Policz swój rok. Na dole znajdziesz tabelę z przykładami, z formułami, to Ci pomoże. No bo wszystko tworzymy dwa razy. Najpierw w wyobraźni, potem w rzeczywistości. Tak samo z budżetem. Najpierw zaplanuj ten rok finansowy, a potem go realizuj ze spokojem ducha, przewidywalnie. Będzie łatwiej.